Francja. Zabili strażników, odbili więźnia. Również we wtorek czternastego maja w godzinach przedpołudniowych nieopodal bramek na autostradzie A sto pięćdziesiąt cztery w okolicach Val-de-Reuil we francuskiej Normandii doszło do napadu na konwój, którym przewożono więźnia. Czterej sprawcy staranowali więźniarkę dwoma samochodami, a potem ostrzelali strażników z kałasznikowów. Dwóch funkcjonariuszy zginęło, a dwóch pozostałych odniosło ciężkie obrażenia. Agresorom udało się odbić więźnia. Według francuskich mediów miał nim być trzydziestoletni Mohamed A., pseudonim La Mouche, co po polsku tłumaczy się jako mucha. Przebywał on w więzieniu w związku z kradzieżą z włamaniem oraz usiłowaniem zabójstwa. Należy do niebezpiecznej, zorganizowanej narkotykowej grupy przestępczej i uchodzi za jednego z najgroźniejszych przestępców we Francji. Konwojowano go z sądu w Rouen do jednostki penitencjarnej w Evron. W pojeździe nie było innych więźniów.